W środę podczas sesji radni Słupskiej Rady Miejskiej jednogłośnie poparli prezydencki projekt uchwały o rozpoczęciu kolejnej procedury poszerzenia granic miasta. Tym razem o całe sołectwa Siemianice i Strzelino oraz o części sołectw Bierkowo i Włynkówko. Wszystkie te sołectwa obecnie leżą na terenie gminy Słupsk. Po powiększeniu powierzchnia miasta zwiększyłaby się z obecnych 53 do 72 km2, a liczba ludności wzrosłaby o około 5400 do nieco ponad 93 tysięcy osób. Poszerzenie granic miasta miałoby nastąpić z początkiem 2025 roku. Oto jak prezydent Słupska Krystyna Danilecka-Wojewódzka uzasadniała swój projekt uchwały.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado. Półtorej roku temu na tej sali jednomyślnie podjęliśmy historyczną decyzję. Decyzję zapisaną uchwałą Rady Miasta o tym, że po bardzo, bardzo wielu latach, 60, podejmujemy pewien wysiłek i wyzwania, żeby podjąć działania skuteczne, które pozwolą nam poszerzyć granice administracyjne miasta Słupska. Jednego, o czym nie będziemy przypominali, z najmniejszych miast na prawach powiatu w Polsce, który przez te 60 lat nie poszerzył swojego terytorium, aczkolwiek przez lata otrzymywał jako miasto na prawach powiatu coraz więcej do wykonania zadań, pełniąc funkcję centrum całego regionu, tutaj dzisiaj powiatu słupskiego, ale także regionu środkowo-pomorskiego. Ta decyzja skutkowała tym, że przez pół roku dokonywaliśmy przygotowania naszego wniosku, a to wymagało bardzo wielu działań dotyczących tego, żebyśmy przedstawili w ministerstwie wniosek kompletny, zarówno jeżeli chodzi o badania naukowe, geograficzne, ekonomiczne, gospodarcze, uzasadniające zasadność naszego wniosku stanowiska. Ten projekt uchwały został zaopiniowany przez wszelkie szczeble administracji, zyskał akceptację w dużym zakresie, zyskał akceptację także wojewody pomorskiego, a następnie był procedowany już na tym szczeblu najwyższym. Skutkiem naszych starań było to, że mieliśmy satysfakcję, przynajmniej częściową, że nasz projekt zyskał akceptację i otrzymaliśmy zgodę na poszerzenie granic administracyjnych miasta Słupska, co teraz realizujemy. Ale w tym projekcie naszym bardzo ważnym elementem było to, że następuje zjawisko depopulacji, czyli ubywa naszych mieszkańców wielu, a wiemy, że najczęściej zamieszkują 5, 6, 1 kilometr od granic miasta Słupska, a ich aktywność życiowa, a więc także koszty funkcjonowania ponosi przede wszystkim miasto Słupsk.
Po przyjęciu tamtej decyzji, po decyzji, która została wydana w lipcu tamtego roku, obiecaliśmy sobie i my, władza wykonawcza miasta Słupska, także radni, że to jest pierwszy etap naszego pierwszego kroku. Bo to jest pierwszy krok poszerzania granic miasta Słupska o tereny gminy wiejskiej Słupska. Przypominamy i to mówimy zawsze, jej rozwój jest w dużym stopniu uzależniony od tej właśnie suburbanizacji, tego zjawiska popularnego w ostatnich latach. Dlatego też dzisiaj proponujemy podjęcie kolejnego kroku, drugiego w tym naszym pierwszym etapie poszerzania granic, mianowicie wnioskujemy do Wysokiej Rady o to, ażebyśmy przystąpili do procedury poprzez włączenie w granice administracyjne miasta Słupska obszaru ewidencyjnego Siemianice, ewidencyjnego Strzelino, obrębu ewidencyjnego Bierkowo o tę część, która nie została uwzględniona w pierwszym naszym wniosku, i części obrębu ewidencyjnego Wynkówko, obejmującego od północy granicę terenu zamkniętego linią kolejową. Przedstawiliśmy Państwu także bardzo szczegółowo opisaną mapkę i uzasadnienie, w którym pragnę podkreślić raz jeszcze rzecz następującą, że po podjęciu decyzji o poszerzeniu granic we wrześniu tamtego roku powołałam specjalnym zarządzeniem zespół do spraw rozwoju miasta Słupska, bo także musimy przygotować już nową strategię rozwoju miasta Słupska. I ten zespół, składający się przede wszystkim ze współpracowników moich, którzy najwięcej udziału i uważności przekazali w tym pierwszym naszym przygotowywaniu, ten zespół miał za zadanie między innymi przygotować rekomendacje dla prezydenta miasta dotyczące dalszego rozwoju granic administracyjnych. I w tych rekomendacjach zawarte zostały między innymi tego typu wnioski. Dlatego dzisiaj staję przed Wysoką Radą po raz kolejny, ażeby zaproponować kontynuację procesu, który zaczął się z inicjatywy radnych, przypomnę. Natomiast dzisiaj kontynuuję to wasze stanowisko wcześniejsze poprzez tym razem rekomendację zgłoszoną przez prezydenta miasta Słupska o poszerzenie granic, o kontynuowanie tak, żebyśmy rzeczywiście pozyskali nie tylko tereny, ale także mieszkańców miasta, bo to zjawisko depopulacji jest ciągle narastające. Więc Wysoka Rado, bardzo serdecznie proszę o taką zgodność, którą reprezentowaliśmy półtorej roku temu, która zakończyła się jednak częściowym sukcesem. I na koniec powiem myśl, która mi często przyświeca.
Ciesz się małym, ale staraj się o więcej. Myślę, że to, co uzyskaliśmy, radowało, a nie zaspokoiło naszych przede wszystkim potrzeb miasta Słupska, dlatego też idziemy po więcej, co jest zgodne z naszą wcześniej przyjętą strategią. Strategią miasta Słupska reprezentowaną przez władzę wykonawczą i Wysoką Radę, Radę Miejską w Słupsku. Dziękuję bardzo.